Oj, nie odzywałam się do Was cały weekend, co mm, trochę jest spowodowane tym, że dużo pracowałam, ale też tym, jak mój głos brzmi. Tak, pochorowałam się, w sensie nic mi nie jest niby, ale nie mam głosu. Nawet mi gardło nie boli, po prostu nie mam głosu. I brzmi tak od soboty i się nie poprawia. Więc no tak, nie odzywałam się też przez to, no ale też właśnie dużo pracowałam, plus zbliża się teraz sesja dla mnie na studiach. Będę miała dwudziesty, dwudziesty czwarty egzaminy, więc trzeba było się skupić też na tym, ale jestem, piję kawkę i idę zaraz właśnie robić um, i bułki, bo zaczęłam już ciasto sobie tam rośnie. I obiad też, bo idę dzisiaj do pracy, pracujemy razem z Dominikiem i stwierdziłam, że zrobię nam obiad, żebyśmy sobie zjedli w pracy właśnie, <laughs> żeby on miał coś do zjedzenia i ja. No, ale chciałam się z Wami przywitać. Mm, ciężko z tym głosem. Ciekawe, jak dzisiaj będę gadała do ludzi w pracy. To będzie ciekawe. O ile w połowie nie stracę głosu, to będzie dobrze. No, ale przepiękny za nami weekend. Było naprawdę super, słonecznie, cieplutko, pełno dzieci w domu i mojej siostry syn spał, później przyszła, przyszedł kolega Jasia do nas, więc pełno, pełno dzieci. No i, i tak, i fajnie. No, a teraz lecę robić te bułki, bo zaraz nie zdążę się wyrobić i tu bułki, i dzisiaj na obiad też robię nam cukinie faszerowane, więc o tyle dobrze, że <laughs> to akurat będę mogła wrzucić w pracy do piekarnika. Ale ja bym się nie wyrobiła, mam nadzieję, że się jednak wyrobię. Tu już mam ciasto na bułeczki, robię takie bułeczki czosnkowe. E, zobaczyłam przepis, a wiem, że Dominik kiedyś właśnie lubił. I robię to mu, bo ja jestem na diecie, więc nie jem te, <laughs> takich rzeczy. Tutaj właśnie jest ta cukinia, trzeba ją jeszcze umyć. Będę robiła. Z tego bułeczki czosnkowe, a z tego nadziewana cukinia. Więc najpierw zajmę się tym wyrośniętym ciastem.
I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you.
I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without
Szczerze mówiąc, nie odzywałam się, nie nagrywałam dokładnie jak gotuję, bo musiałam trochę przyspieszyć, bo muszę wychodzić do pracy zaraz. Czekam jeszcze te pięć minut, aż mi się te bułeczki zrobią i będę musiała wyciągnąć takie <laughs> świeże i jechać. No, ale uwielbiam, po prostu kocham, kocham tak y, gotować dla kogoś, sprawiać komuś przyjemność. Mam nadzieję, że Dominikowi będą smakowały te bułeczki, bo mówię, już jakiś czas o nich mówił. A jeszcze ich nie robiłam z tego przepisu. W ogóle nie robiłam takich czosnkowych bułeczek. No, więc zobaczymy, jak wyjdą. E, cukinię będę musiała skończyć w pracy, ale na szczęście są do tego warunki. Matko, przepięknie wyszły te bułeczki, przepięknie, śliczne. Jakbyście mieli ochotę zrobić takie bułki w domu, no to mm, będziecie mieć link w opisie. No, jeszcze powinnam dodać tu natkę pietruszki, ale nie miałam. <laughs> Więc dobra, pędzę do pracy.
you. I'm not without you. I hope I can't show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can What you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh,
Co tam Klara znalazłaś? Poziomkę.
I just don't know what to do.
Chodź, idziemy. Dzień dobry. Wybraliśmy się.
Cześć!
Nie widać cię, Klarusia, po tej stronie.
Cześć!
No, wybraliśmy się na wycieczkę.
To zwierzątka.
Mamy wolne razem, co się prawie w ogóle nie zdarza. Wszyscy razem, dzieci, my.
Pokaż mnie.
Więc,
<laughs> Widzowie.
więc wybraliśmy się na wspólną wycieczkę i idziemy na kolorowe jeziorko.
Widzowie. Wiecie, co zauważyłam? Psacek poziomek.
Tak.
Nawet na poziomku zrobił. Siła będzie chciała coś przekąsić ode mnie.
Zobaczymy. Nie wiem.
Mam nawet kanapkę. Z czym lubisz kanapki?
<laughs> A z czym zrobiłaś?
Zrobiłem z serem i z masłem i z szynką i z masłem. A ty lubisz takie?
O. Lubię, no, bardzo lubię.
To ci dam, bo dwie mi zostały.
Idą dziewczyny, idą chłopaki.
Patrzcie, biegnę!
<laughs> Biedna Milusia biegnie.
I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you, I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go.
Dawaj, Mila, dzielna dziewczyna jesteś.
Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just Give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know
I co, udało nam się, dzieci, co? Udało się. Jak się nie udało? Udało.
Jak nie, jak wracamy do domu.
No, zaraz będziemy w aucie.
Tak.
Jeszcze chwileczkę i będziemy. Pięknie jest. No, szczególnie te błękitne, ten, jeziorko było najładniejsze, nie? Właściwie.
Tak, no bo w sumie gdyby nie to, to, to błękitne, to, to by tam nie było po co już w sumie tak naprawdę.
<laughs> No. Tak, żeby się powspinać w sumie, nie?
To by się, no tak, się przejść, no.
Mega fajnie. Dzieci też dały radę, chociaż wiele razy wątpiłam. <laughs> Bałam się mega, ale, ale daliśmy radę z dzieciakami.
Nie, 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 nie.
Nawet już do tego zielonego nie szliśmy, bo coś tam usłyszeliśmy, że po pierwsze, yy, najważniejsza kwestia, już nie chciało nam się, jak widzieliśmy, że to jeszcze jest taki sam kawałek, jak trzeba było przejść do tego błękitnego jeziorka, a jeszcze trzeba przecież wrócić, więc już myśleliśmy, dobra, nie będziemy dzieci nadwyrężać i
No i tak, i tak już, już dużo przeszły, to
tak. Plus usłyszeliśmy, że on jest wyschnięty, tam nie ma, nie wiem, czy to prawda, ale nie dowiedzieliśmy się, bo nie poszliśmy.
that I'm lost without you, I'm not without you. I hope I can't show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh.
Wczoraj wycieczki, a dzisiaj na spokojnie u nas. Czemu ty chcesz siusiu od razu, jak przyszliśmy? <laughs> No, a nie, ona chuziu mówi. <laughs> Dobra, nieważne. Szczerze mówiąc, chciałam z nimi tutaj pójść na piechotę. Co prawda mamy dwa kilometry w jedną stronę. No ale wiecie, jak wczoraj dali tak radę, to byłam pewna, że dzisiaj też. Ale e, już mieliśmy wychodzić w ogóle, ale Klara powiedziała, że ją strasznie bolą nogi po wczorajszym i żeby poszła, ale ją bolą, więc nie chcę. No jak Klara tak powiedziała, <laughs> no mówię, dobra, to pojedziemy autem dzisiaj. Następnym razem pójdziemy na piechotę.
Yeah, just give me.
No, Klara z Jaśkiem sobie znaleźli już kogoś do zabawy, koleżanki. A ja chodzę za Milą, bo Mila nie chce się bawić, bo oczywiście, jak to wiecie, <laughs> na świeżym powietrzu jest pełno Owadów, mrówek, robaczków i tak dalej. Ona się strasznie ich boi, więc ja nie wiem, nie wiem już, nie wiem co mam zrobić. Naprawdę, powiecie, pokazywałam jej, próbowałam jej na swoim przykładzie po prostu brać mrówkę, jakieś robaczki, jakieś biedronki na ręce, ale on, u mnie się ładnie je oglądało, fajnie i w ogóle, ale po prostu ona zobaczy, że coś idzie koło niej albo coś na niej, to jest po prostu dramat i ona panicznie, panicznie się boi, aż tak, wiecie, naprawdę wpada w taką panikę, jak tylko widzi po prostu jakąś mrówkę nawet koło niej. Dlatego jeżeli macie jakąś radę, to ja chętnie przyjmę, bo naprawdę nie wiem, co mam robić, a to jest rzecz, taki strach, który jednak utrudnia życie. I jej przede wszystkim, ale no. Wypiję sobie kefir, to już moja taka tradycja. Ostatnio uwielbiam. Z truskawkami nie wiem, co będę piła, jak się skończą truskawki. <laughs> Sezon. Uwielbiam. Pycha. Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, kochani. Idę właśnie z samego rana pod... Idę właśnie z samego rana podlać moim rodzicom e, kwiaty, bo dzisiaj będzie dwadzieścia dziewięć stopni, a ich nie ma. Dwa dni temu był Domin. Dzisiaj idę ja. Idę szybko, żeby się nie zrobiło jeszcze gorąco, więc muszę tak z samego rana, żeby można było właśnie je podlać, bo później będzie za późno na to. No ale jest piękna pogoda, jest cieplutko, dzisiaj ma być dwadzieścia dziewięć stopni, więc Domin rozkłada już e, zaraz, zjedzą tam śniadanie i będzie rozkładał basen na ogródku dla dzieci, więc super.
One more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can't show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go.
Przyszłam się z wami pożegnać już jakiś czas po tym, jak po ostatnim klipie. Powiem wam, że tak mnie poskładało, że to był jakiś dramat. Naprawdę, po prostu masakra. E, moje plecy nie dały rady, moje ciało chyba powiedziało już dosyć. Miałam za dużo wszystkiego, pracy, studiów, em, tego chodzenia, ćwiczenia, wycieczek i tak dalej. Ja od dziecka mam chory kręgosłup. Mm, urodziłam się już z chorym kręgosłupem. Wyszło to tak naprawdę dopiero w gimnazjum na początku. Miałam nauczanie indywidualne, bo musiałam, większość czasu spędzałam wtedy w szpitalu, więc nie wyrabiałam z nauką i bym <laughs> nie zaliczyła pierwszej klasy gimnazjum, więc musiałam mieć nauczanie indywidualne i właśnie powychodziły wtedy te wszystkie rzeczy.
No i, i niestety dopadło mnie po prostu przemęczenie. E, Coś mi tam się stało w tym kręgosłupie, nawet nie wiem co, szczerze mówiąc, nie byłam u żadnego lekarza, bo po prostu wiem, że i tak to by nic nie dało, aczkolwiek yy, to po prostu, wiecie, trzeba przeczekać ten taki ból i odpocząć. Yy, I dlatego leżałam. Byłam po prostu, nie byłam w stanie nic więcej robić, więc leżałam. Yy, I to było poniedziałek, wtorek, środa. Tak, to były najgorsze dni. Nie mogłam po prostu nic zrobić, nic kompletnie. Nawet pójście do toalety, czy pójście do, yy, do kuchni i zrobienie sobie zwykłych kanapek, to był dramat. Dominik musiał pracować tak, bo wiecie, on ma dniówki, wolne dniówki. Musiał pracować tak, żebym mogła mm, się nie zajmować dziećmi, więc on y, był na rano tylko w pracy, a później wracał do domu mm, razem z dziećmi. Rodzice odbierali Jasia z, ze szkoły, a ja po prostu leżałam, leżałam, nic nie mogłam zrobić. Każde wstanie i pójście gdzieś do toalety, do kuchni, to po prostu kończyło się płaczem i tym, że myślałam, że <laughs> nie dojdę z powrotem na tą kanapę czy łóżko. Mm. Więc, więc tak. No ale na szczęście, na szczęście już przeszło, już naprawdę mówiłam sobie, jeszcze jeden dzień, nie przejdzie, to już pójdę do tego lekarza. Ale smarowałam się ketonalem, brałam leki, które pomagają, bo takie, wiecie, ibum i tak dalej, to nie pomaga na takie rzeczy. Musiałam brać Nimesil. No i przeszło. Już jest okej, w międzyczasie jeszcze okres dostałam, więc w ogóle super było. <laughs> Um, no, ale, ale najważniejsze już jest to, że przeszło i że już się nie muszę z tym męczyć. I, i, i człowiek tak strasznie później docenia to, że jest w stanie funkcjonować, kiedy nie mógł, że to jest po prostu jakaś bajka. No, dopiero wtedy człowiek docenia, że takie zwykłe chodzenie to jest po prostu coś fantastycznego. Bez bólu. Jeszcze czuję się taka strasznie obolała tam na, na dole kręgosłupa, bo ja mam właśnie problem z odcinkiem lędźwiowym. Mm. Ja mam tak, powiem jeszcze, bo z ciekawostek właśnie, to ja mam między innymi rozszczep ostatniego kręgu i całe szczęście, że po prostu to jest taki rozszczep, że to jest właśnie ten ostatni kręg, plus to, że nie sprawił, rozszczep tego kręgu nie sprawił, że rdzeń został przerwany. Dzięki temu chodzę i wszystko jest, wiecie, ale no, miałam szczęście w brzuchu mojej mamy, bo to powstało w brzuchu i dlatego później moje wszystkie dzieci musiały być badane, wiecie, prenatalnie.
Mimo wcześniej, teraz to już normalnie jest, lekarze wysyłają, ale wcześniej jak na przykład Jasiu był mały, to trzeba było mieć specjalne jakieś właśnie, albo wiek po prostu musiał wskazywać na to, że trzeba zrobić badania, albo jakieś wskazania do badań. Nie było tak, że z marszu, okej, jesteś w tym i w tym tygodniu, to idziesz na badania prenatalne, te takie właśnie te rozbudowane, tylko właśnie y, trzeba mieć jakieś, wiecie, papierek, zaświadczenie i tak dalej. No i ja właśnie dlatego z Jasiem miałam, później z dziewczynkami też. No ale wszystko było w porządku, może po prostu tak się u mnie trafiło i tyle. No, a teraz chciałam już skończyć tego vloga właściwie. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Skończyłam już e, ten semestr studiów, więc będzie mi teraz więcej. No i zaczynamy wakacje tak w ogóle cudownie. No, kończę. Buziaki. Pa, pa.